Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę Twoją odkupił świat.
Stacja pierwsza. Wyrok. Można osądzić wszystkich, nawet Boga, a wszystko po to, aby usprawiedliwić siebie, aby uratować święty spokój. Stacja druga. Przyjęcie krzyża. Można wszystko wykrzyczeć, wypłakać, poubierać w słowa, jak aktor na scenie, lub ukryć w milczeniu. Tak, jak robi miłość, by nie odkryć siebie. Stacja trzecia. Pierwszy upadek. Żeby poczuć smak nieba, trzeba poczuć smak ziemi, aż do łez, aż do bólu, aż do krwi, aż po śmierć. Stacja czwarta. Spotkanie z matką. Nie trzeba słów, wystarczy obecność. Wystarczy spojrzenie, pewność, że miłość po prostu jest. Stacja piąta. Szymon z Cyreny. Są ludzie, którzy ciągle kręcą się wokół swoich małych czy dużych interesów, których trzeba przymuszać do miłości. Nieprzymuszeni minęliby nawet Boga. Stacja szósta. Weronika. Trzeba odwagi, żeby wyjść z tłumu. Im więcej odwagi, tym więcej miłości. Tylko miłość potrafi w człowieku zobaczyć Boga. Stacja siódma. Drugi upadek. Wydawało się, że już wszystko będzie dobrze, że najgorsze minęło. Przecież było tyle dobrych postanowień. Niekiedy trzeba upaść jeszcze raz, żeby uwierzyć nie sobie, ale Bogu.
Stacja ósma. Pocieszenie. Nie powinno się ocierać łez, które człowiek sobie wysłużył, bo mogą być bardziej palące niż ogień. Stacja dziewiąta. Trzeci upadek. Pokusa rezygnacji, zniechęcenia, pozostania w upadku na zawsze. Wszystko po to, żeby się przekonać, że tylko miłość potrafi iść dalej. Stacja dziesiąta. Obnażenie. Można zedrzeć z człowieka wszystkie szaty, postawić go nagiego w świetle kamer na oczach świata. Ale Ty pokazałeś, że miłość potrafi udźwignąć każdą nagość i że tylko wtedy można zobaczyć w człowieku rajskie kwiaty. Stacja 11. Przybicie do krzyża. Krzyż przestaje być krzyżem tylko na Golgocie. Wtedy staje się zbawieniem. Stacja 12. Śmierć na krzyżu. Do śmierci prowadzi tylko jedna droga – przez życie. Stacja 13. Zdjęcie z krzyża. Z krzyża już tylko w otwarte ramiona Boga. Na zawsze. Stacja 14. Złożenie w grobie. Śmierć, która wcale nie oznacza przegranej. Koniec, który staje się początkiem, zmartwychwstaniem.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.